Maryja pełna słodyczy, swych poddanych liczy i doliczyć się nie może, gdyż poddanych wielkie morze. Wraz z morza falami przybywają nowi poddani. Na kolana padają, Maryję Matkę witają. Witaj, nasza słodka Pani, niesiem serca w dani. Serca czułe, gorące, Ciebie, Maryjo, wielbiące. Przybywamy z rana do Ciebie, Maryjo kochana. Powiedzieć Ci chcemy, że Cię bardzo miłujemy, że ufamy bezgranicznie, Twych rad chętnie słuchamy, że wspólnie z Tobą, Maryjo, każde zło pokonamy.
Odważna dzieweczko, serce jak śnieg biały. Widzisz, sam Bóg wielki chce zamieszkać w nim cały. Słysząc twoje amen, co los świata zmienia, anioł się rozpłynął z nagłego wzruszenia.
Loretta Mateja, matka. Jest taka mama, co swą miłością ogarnia ludzi na ziemi całej. Ma różne dzieci, białe i czarne, bogate i biedne, duże i małe. Zawierza jej swe troski profesor włoski i mały Berbej z murzyńskiej wioski. Mama i tato, babcia i dziadek, wszyscy po pomoc, pociechę i radę biegną, bo ona najlepsza w świecie. Co to za matka? Na pewno wiecie.
Chciałbym o tobie śpiewać piosenki, te najpiękniejsze. Już twoje imię to najwdzięczniejsza pieśń w blaskach tęczy. Jedyna radość, że mogę wielbić modlitwą Ciebie. Chwała po stokroć i dziękczynienie Królowej Nieba.
Ile jest człowieka w człowieku, ile sumienia w sumieniu, ile radości w szczęściu, a ile żalu w cierpieniu. Bądź otwartym sercem dla drugiego, oczyść sumienie i nie czyń złego. Ciesz się ze szczęścia małego, żalu nie okazuj swego.
Twe serce jest ogromne, czułe, niezłomne, jeszcze większe Twe ramiona i miłość z nich niesiona. Wszyscy Twe ciepło czują i ogrzać się przy Tobie próbują. Znasz nasze słabości i zwątpienia. Jak każda matka naszym losem się przejmujesz, każdemu dziecku swą pomoc ofiarujesz.
To pomoc miłości serca dana, bezinteresownie ofiarowana.
W niebo wzięcie dzieci poważne miały zajęcie. Myślały, co to jest w niebo wzięcie. Pomysłów było siedem tysięcy. A może ktoś ją podwiózł rydwanem? To są metody powszechnie znane. Taką taksówką Pan Bóg z wysoka zabrał Eliasza, swego proroka. Czy to się działo w nocy, czy z rana? Była z uczniami wtedy, czy sama? I jaką suknię miała na sobie? Białą czy czarną, tak jak w żałobie? Czy było słychać anielskie chóry, albo głos Boży płynący z góry? A może nawet ktoś widział pięty skaczących w niebie z radości świętych? Dzieci, ratunku, ja nie odpowiem. To się i w mojej nie mieści głowie, bo to są cuda większe niż z baśni. W niebie nam Pan Bóg wszystko wyjaśni.
Gdy zabłyśnie zorza, słońce wzejdzie na niebie, Matko Boża, kaszubska ziemia wita Ciebie. Na łące uśmiechają się kaczeńce, nad rzeką szumią trzciny, w koronach drzew śpiewają ptaki i piękny zapach ślą jaśminy. Na kaszubskiej ziemi od wieków jesteś, w przydrożnych kapliczkach, kościołach i domach. Jesteś naszą królową, najlepszą matką na świecie. Dziś klękamy przed Tobą, naszą kaszubską Panią, wdzięczni za Twoją opiekę i miłość bezgraniczną. Prosimy my, dzieci Twoje.
Maryjo, jakże cierpi serce Twe, gdy widzi Syna krew. Syna na śmierć prowadzonego, wiedząc, że nie ma ratunku dla niego. Boleje Twa dusza, łzy obficie płyną. Jezus tak okrutnie musi zginąć. Stojąc pod krzyżem, wzrokiem pełnym miłości spoglądasz na Syna i zadajesz sobie pytanie, Matko jedyna. Dlaczego Jezus musi przeżywać męki, poniżanie, katowanie z ludzkiej bezlitosnej ręki?
Długo się zastanawiałam.
Jak ci podziękować? Czy mam śpiewać Ave Maryja? Czy litanię loretańską odmawiać? Wciąż, nie wiedząc co robić, poszłam więc na łąkę. Nazbierałam kwiatów, przeprosiłam koleżankę, pomogłam bratu. Zrobiłam porządek, tak jak poprosiła mnie mama. I odtąd postanowiłam być już zawsze dobra, lubiana. To wszystko dla ciebie, pani. A za co? Za to, że postanowiłaś urodzić syna. Za to, że nigdy we mnie nie zwątpiłaś. Za to, że zawsze mogę zwrócić się do ciebie. Za to, że zawsze po prostu byłaś, jesteś i zawsze będziesz.
Tobie z dwunastu gwiazd koronę dano, panią cię świata wszystkiego podano. Na jasnej górze jaśniejsza nad słońce, tu lud upada do nóg swej patronce. Pocieszycielko ludzi utrapionych, do ciebie, panno, w nędzach niezliczonych, lud się ucieka i prosi serdecznie, by za przyczyną twoją żył bezpiecznie. Pamiętaj, panno, na polską koronę, którąś raz wzięła pod swoją obronę. Wszakżeś jest Polską Maryja Królową, której Bóg oddał za tron Częstochową. Tam twoje serce, kędy skarb przebywa, gdzie królewski stół twój obraz nakrywa. Niech odrobiny z niego nam spadają, twoi synowie niech głodu nie znają. Otwórz twój skarbiec, niech mamy te dary, któreś ty synom dawała bez miary. Niech dziadki twoje doznają twej mocy. Strzeż nas, o Panno, jak we dnie, tak w nocy. Dziękuję.
Wszystkie myśli, wszystkie słowa pod straż dobrej oddaj matki. Ona wiernie ci przechowa te majowe duszy kwiatki. Ona czuwać będzie wiernie, by miłości wielkiej siła, jako słońce, czynnie, biernie w życiu twym się promieniła. Ona czuwać będzie stale, by twe serce wiarą biło, a na wierze jak na skale życie silniej się krzewiło.
Matko moja, już nie mogę, nie mam sił.
Powieki opadają ze zmęczenia, aby za chwilę otworzyć się na nowo. Tak bardzo pieką od łez. Słone krople płyną po twarzy, zostawiają ślady na ubraniu. Krople bólu, smutku, bezsilności. Ile trzeba przejść i można krzywdę wyrządzić, zanim skończy się życie? Jak długo trzeba zbierać prawo do godnego życia, bycia człowiekiem? Gdzie sens tego zła i krzywdy? Matko moja, już nie mogę, już nie chcę słuchać kłamstw, oskarżeń, patrzeć na twarz wykrzywioną z nienawiści.
Maryjo, Królowo Polski, hołd Ci oddajemy, za opiekę nad naszym narodem wdzięcznością dziękujemy. Umiłowana Pani, my poddani, padając na kolana, składamy podziękowania za miłość, którą nas otoczyłaś, za łaski, które wypraszasz u swego Syna, dla nas swych poddanych, Maryjo jedyna, za to, że wypraszasz w nas nadzieję, za to, że wzmacniasz w nas wiarę. Za to wszystko pokorne składamy pokłony Tobie, Maryjo, Królowo Polskiej Korony.
Matka Boska na nartach zjechała z gór Beskidu. A dobrze jeździć umie, nie zrobi narciarzom wstydu. W sukience do samej ziemi i dwoma świecami w dłoni. Zjechała jak miesiąc śliczna z wysokich śląskich groni. Choć narty szybko pędzą i śnieg aż w niebo pryska, dwie świeczki się świeciły. Widziało je kilku z bliska. Pytali, kto to jedzie z wysokich śląskich groni, co zamiast trzymać kijki, dwie świeczki dzierży w dłoni.
Danuta Piach, jestem jurorem podczas osiemnastego Diecezjalnego Konkursu Poezji Maryjnej.
Ilu uczestników i skąd przybyli do Kościerzyny?
Uczestników akurat w tej grupie, których słuchała, bo słuchają dwie komisje, w tej grupie mieliśmy dwudziestu pięciu. Są to uczestnicy z różnych miejsc, z różnych parafii. Nie jest to tylko Kościerzyna czy najbliższe jej otoczenie, ale przyjechali też uczestnicy z dalszych stron.
Jaka rozpiętość wiekowa dzieci, które prezentowały poezję?
Są tutaj dzieci najmłodsze, czyli te dzieci przedszkolne, no i poprzez wszystkie kategorie aż do recytatorów gimnazjalnych.
Dwie grupy jury. Co oceniacie? Na co zwracacie szczególną uwagę?
Oczywiście mamy, mamy swoje pewne rzeczy, które bierzemy pod uwagę, czyli dobór repertuaru, czyli kultura słowa żywego, interpretacja utworu, no i taki ogólny wyraz artystyczny, który prezentują recytatorzy.
Czy przeżywają stres, występując przed tak wielką komisją?
Oczywiście widać to po ich zachowaniu, są, są spięci, zdenerwowani, jak to zwykle bywa w formułach konkursowych. Choćby, choćby ktoś mówił, że się nie denerwuje, to przecież to jest jasne, że przyjechał tutaj, żeby zaprezentować się najlepiej jak tylko umie, a stres niestety zawsze takim wydarzeniom towarzyszy.
Czy z takiej pierwszej oceny jeszcze bez ogłoszenia wyników już warto powiedzieć, że macie swoich faworytów?
Oczywiście tacy faworyci zawsze są, na każdym konkursie dają się wyłonić i tutaj także takie perełki już po pierwszym przesłuchaniu pierwszej grupy wyłoniliśmy, a teraz za chwilę dokonamy końcowej klasyfikacji i rzeczywiście wybierzemy tych najlepszych.
Pani mówi za chwilę, a to jednak będzie prawie ponad godzinę, czy prawie dwie.
Zdecydowanie, no, trochę musi to potrwać, trzeba wypisać dyplomy, trzeba przygotować nagrody, wy-, wypełnić protokoły, te, te wszystkie czynności towarzyszące poza jakby tą no, najważniejszą częścią, czyli słuchaniem recytatorów, zajmują niestety znacznie więcej czasu niż samo słuchanie, które jest przyjemnością, a te prace potem no, niestety przedłużają troszeczkę czas.
sto czterdzieści dwa utwory. Komisja w składzie ksiądz profesor Jan Walkusz, Stanisław Janke i ja, Jerzy Stachurski. Po zapoznaniu się z nadesłanymi utworami komisja podjęła następujące decyzje. Kategoria szkoły podstawowe. Wyróżnienia otrzymały Wiktoria Netkowska, Szkoła Podstawowa numer sześć w Kościerzynie, za wiersz Rozmowa z mamą. Drugie wyróżnienie Igor Bełwon.
Uklęknij, misiu, paciorek odmówimy razem. Widzisz, Matka Boża jest na tym obrazku. Przypatrz się jasnej, świętej panience, jaka jest śliczna w tej białej sukience. Z jej świętych rączek spływają łaski. Skąd wiem? Mamusia mi o tym mówiła. Mamusia mnie modlitwy nauczyła. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Umiem całą na pamięć.
Ty mi, Maryjo, zaufaj, ale teraz posłuchaj, jakie z misiem mam kłopoty. Bo widzisz, on do nauki nie zdradza ochoty. Jak myślisz, może jest za mały? Poczekam, jak urośnie, może rok cały, ale jak zmądrzeje, to mnie musi słuchać. Ja go nauczę, jak ma ciebie kochać. Księżyc zajrzał do okna i na kołderce położył swe blaski. Daje znak, że pora już spać. Moja mamo z nieba, mały chłopczyk i pluszowy niedźwiadek proszą cię o łaski. Mamusia mówiła, że mają wielką moc. A teraz dobranoc już, śliczna, święta Maryjo. Dobranoc, dobranoc.
Aniela Miloch, Szkoła Podstawowa w Somoninie za wiersz Matka Bolesna. Kategoria młodzież do lat dziewiętnastu. Wyróżnienia: Zofia Muchowska, Zespół Szkół w Lipuszu za zestaw wierszy. Agata Makurat, Zespół Szkół w Skorzewie za wiersz Wspomożycielko nasza. Trzecie wyróżnienie Wiktoria Gawkę, Zespół Szkół w Skorzewie. Trzecie miejsce Hanna Jutrzonka. Drugie miejsce Agata Czapiewska, Zespół Kształcenia i Wychowania w Starej Kiszewie za wiersz Pocieszycielko Strapiony.
A później powiesz, że zdjęcie będzie podobne. Ona jest tylko podobna.
I pierwsze miejsce Aleksandra Brylowska, Gimnazjum w Somoninie za wiersz Do matki.
Przywitanie Matki Boskiej, autor nieznany. Bądź pochwalona, Królowo rodzin, Najświętsza Panno i Matko nasza Kościerska. Niech Cię błogosławi to miejsce, które sobie wybrałaś za mieszkanie, aby ludziom dobrze czynić. Niech Cię błogosławią, nasza Matko, wszystkie ślady ludzi, którzy tu kiedykolwiek do Ciebie przychodzili. Niech Cię błogosławią wszystkie modlitwy, prośby i błagania, które tu kiedykolwiek do Ciebie zanoszono. Niechaj Cię błogosławią, nasza Matko, wszystkie łaski, pociechy i dary, któreś u Syna swego tu wyprosiła ludziom błagającym o ratunek.
Niechaj Cię błogosławią wszystkie serca ludzkie, które tu kiedykolwiek w szczerej spowiedzi i prawdziwej skrusze za Twoją przyczyną zostały nawrócone. Niechaj Cię błogosławią wszystkie łaski tu, w czasie mszy świętej, otrzymane za Twoją przyczyną.
Wzéróm na wieczórnie niebò, a gwizdë do mie pùszczają òkò. Mëszlã sobie, òne gwësno ze swòjich niebiesczich gniôzdków mergają do nas z wësoka. W céń spią smaczno, a Matka Bòskô òkriwô je dekù i kładze na blënów pòdëszczi. Òb noc bùdzą sã te skrë złoté, bò są cekawi. Czë dzecë jesz sã mòdlą, czë ptôszczi usnãłë, czë miesąc wëpłënął ju na strzébrznym bëce. Matka Bòżô, jak kòżdô nënka, bezùstôwna sã krząti. I mô taczé dobré serce, że pòceszëc rozmieje nawetka nômiészé stwòrzenié Bòżé. Je kòl mie, czej rãce do mòdlëtwë skłôdóm, jak starkòwi przënôszóm jestkù do łóżka, jak z bracynka sã bawiã, jak czëtóm ò pòceszkù. Dzãkùjã, Bòżô Nënkò, Swiónowskô, Swarzewskô, Swòjskô. Terô ju mògã w ùbëtkù spac do rena. Dobranoc.
Dorośli też?
Wszyscy otrzymają dyplomy za udział. Poprosimy wszystkich uczestników z kategorii przedszkolnej. Proszę bardzo. Tutaj z boczku.
Wszystkiego dobrego. Pięknie.
Wyróżnienie.
Gratulacje.
I zapraszamy po schodkach. Proszę bardzo, tutaj ja trzymam mikrofon.
Ten pan, ten, ten pan czyta na razie, potem będzie miał ważną funkcję, ale teraz to jest dla ciebie.
<laughs>
Wszystkiego dobrego.
Zapraszamy Lilianę Okuniewską. Trzecie miejsce ex aequo. Dwie nagrody. Julia Stanisławska i Liliana Okuniewska. Piękny kwiat we włosach. Też bym taki chciał, ale w brodzie chyba szybciej by się utrzymał. Pierwszego miejsca został Michał Łyczko. Piękne wspólne zdjęcie. Wszyscy, wszystkich zapraszamy. Uwaga. Wyróżnienie. Zofia Data z Wąglikowic.
Wyróżnienie Kornelia Wiśniewska-Korne. Maksymilian Modrzejewski. Jedynka w Kościerzynie. Ach, piątka z panem burmistrzem. Drugie miejsce Faustyna Mikołajczyk, Dziemiany. Pierwsze miejsce ex aequo. Martyna Prądzyńska, Klukowa Huta oraz Wiktoria Kamińska z dwójki z Kościerzyny. I zapraszamy do wspólnego zdjęcia z panem burmistrzem. Przejdziemy do nagród specjalnych, bo to są nagrody, które łączą obie kategorie. Brawa dla osoby, która wykonała jedyny utwór w języku kaszubskim. Księdza dziekana, księdza prałata Jana Ostrowskiego.
Bardzo ładnie.
Prosimy o brawa. Niego Bączkowskiego trafi do Stelli Piechowskiej-Łyczko.
Jest, kochani. Najlepszego w imieniu własnym, jak i rodziny parafialnej. Najlepszego.
Gratulacje, brawa dla pani Stelli. Nagroda pani organizatora, pani Marii Mach, trafi do Patrycji Dębickiej. Raz jeszcze poprosimy pana burmistrza o wręczenie nagrody burmistrza Kościerzyny dla osoby, która recytowała wiersz dedykowany Matce Boskiej Kościerskiej, Natalia Zdrojewska.
Nieprawda. Teraz, teraz, teraz jak wpisali Gduńsk, historyczna stolica Kaszub, powiedzmy, coś z tego będzie. Kaszuby centralne, to, to są Kaszuby, nie?
Trzecie wyróżnienie Hubert Czecholiński, Koście, Kościerzyna, Kościerzak. Zapraszamy na scenę. Laureatką trzeciego miejsca w kategorii klas cztery sześć została Anna Żywicka z Lipusza. Aniu gratulujemy. Drugie miejsce pojedzie do Borzestowa, Kornelia Lica. Pierwsze miejsce Anna Łyczko, Stężyca. To nazwisko padało dzisiaj już dwukrotnie. Jeszcze taty brakuje. Brawa, brawa zasłużone. Julię Richert. Zapra- tak, brawa dla Agnieszki. Zapraszamy na górę. Zapraszamy. Laureatką trzeciego miejsca jest Aleksandra Czapiewska ze Skorzewa. Drugie miejsce zajmie Zofia Muchowska, Lipusz.
I pierwsze miejsce, budubum, budubum, budubum. To był werbel. <laughs> Zajmuje Katarzyna Brandt, Kościerzyna. To wszystko. Zapraszamy nagrodzonych uczestników tej kategorii. Bez księdza proboszcza. Panie burmistrzu, panie burmistrzu, władza duchowna, władza świecka, szefowa rady, oczywiście. To się nie będzie liczyć potem. O, jest tutaj.